drugiego kwietnia na Stadionie Śląskim Ruch Chorzów, trzykrotny zdobywca Pucharu Polski, zakończył tegoroczną przygodę z rozgrywkami w krajowym pucharze. Mimo wysiłków i wsparcia kibiców, drużyna uległa Legii Warszawa zero do pięciu. Teraz wielki finał drugiego maja na P G E Narodowym. Legia zmierzy się z Pogonią Szczecin.
Dzisiaj wykonaliśmy swoją robotę na sto dwadzieścia procent. Byliśmy dużo lepsi od Ruchu. Musieliśmy pokazać, że my jesteśmy zespołem ekstraklasy grającym w europejskich pucharach, a graliśmy z zespołem pierwszoligowym. Oczywiście nie można im umniejszać, ale zrobiliśmy to, co powinniśmy zrobić. Nie mówię, że było łatwo, tylko to, co do nas należy, bo takie mecze nigdy nie są łatwe, ale mamy, grając w tym klubie, jesteśmy faworytem i trzeba pokazać na boisku, że <laughs> musimy dowieść i dzisiaj dowieźliśmy. Skupiamy się tylko na naszym występie, nie czy rywal zaprezentuje coś więcej. Doszli do półfinału, więc nie można było ich lekceważyć, ale dzisiaj skupiliśmy się na swoim występie. Zagraliśmy bardzo dobry mecz i skończyło się pięć zero. Pewnie cieszę się i że Ilia strzelił pierwszą bramkę i że chłopaki, którzy też zasługują na te bramki, bo znajdują się w dużych sytuacjach, dzisiaj dołożyli swoją cegiełkę. Daliśmy też trochę radości naszym kibicom, no ale skupiam się tylko i wyłącznie na finale i żeby tak samo w dobrym stylu wygrać ten finał.
Zaczynając mecz w piątej minucie od zero jeden, ciężko jest cokolwiek powiedzieć. Niestety taki przeciwnik nie wybacza błędów i no Legia była dzisiaj bezwzględna. Dwie pierwsze bramki to, to gdzieś tam drobne nieporozumienia w naszych szeregach. Niestety dwa zero, a później to już nawet jeśli chcieliśmy troszkę odważniej i jeszcze powalczyć, to, to Legia dobiła nas trzecią bramką i tak naprawdę już było po meczu. Plan był taki, żeby jak najdłużej e, utrzymywać wynik zero zero i, i szukać gdzieś szansy, czy to z kontry, czy, czy po wysokim pressingu. E, no niestety, tak jak mówię, w piątej minucie przytrafił się błąd i tracimy bramkę i, no i ciężko, ciężko. Nie możemy wygrać meczu w tym roku w lidze. E, no jest to ciężkie dla nas, bo końcówkę jesieni mieliśmy super serię zwycięstw. Teraz mamy znowu serię bez zwycięstwa i na pewno no jest to frustrujące, ale no niestety musimy się wziąć w garść, ogarnąć się i, i w niedzielę po prostu wyjść na, na jedyne tak naprawdę derby w tym sezonie, w tej lidze z Tychami i wygrać.